Zrywają i w środku jak rozbijesz skorupkę, no. Wszystko wiesz? <laughs> O rany, ja już nic nie wiem. Oj tak. Definitely. Później odwiedzasz ojca w szpitalu po raz drugi. Jest słaby, ale lekarze twierdzą, że jego stan jest stabilny i powoli do siebie dochodzi. Zaglądasz pod jego poduszkę, amulet jest na swoim miejscu. Masz nadzieję, że pielęgniarki go nie przełożą. Jacob wciąż odpoczywa po swojej niemiłej przygodzie, a Karl gdzieś przepadł. Ciekawe gdzie. Kończą ci się ubrania, wracasz więc do domu, żeby przejrzeć szafą. Okej, to jest ten czas, kiedy się ubieramy. Jak tu dziwnie cicho. Bez mamy i taty. Dlatego nie opłaca się być jedynaczką. Wypchałaś swoją torbę sportową ubraniami. Powinnaś już się zbierać, ale zamiast tego siedzisz na łóżku i gapisz się w ścianę. Teraz powinien przyjść Karl i nas pocieszyć. Mm, ale było coś w opisie odcinka, mówiło o czyjejś pomocy, a Oliwia nie zrobiła tego ym, z chęcią, więc jakby może ktoś przyjdzie jeszcze? Vicky powiedziała, że powinnam coś poczuć. Czy tak było? Czy tylko spadł mi kamień z serca po tym całym stresie? Nie wiem już nawet, jak to jest czuć się normalnie. Sama nie wiem. Co jest nie tak? Naprawdę martwię się, że to nie podziałało. <clears throat> Ale jak mam się o tym przekonać? Po prostu czekać na list? Chwila! Wiem, kto mi pomoże. Wyciągasz telefon i dzwonisz do Vicky. Już się boję. Halo, Sydney? Coś się, coś się dzieje? Coś nie tak? Kobieto, nie przyprawiaj jej o zawał serca. Ty jesteś tu pro, po prostu powodem wszystkiego, nie? Zawał, w sensie ten zawał ojca, bo na pewno nie, nie było to po prostu samo z siebie, tylko ktoś przez ciebie przyszedł i go wystraszył. Um, dobra, już nie kontynuuję, bo wyjdzie na to, że nie mam racji. Nie, właściwie to nie, ale czy mogłabyś mnie gdzieś podwieźć? Oczywiście. Dokąd, kochanie? Na Uniwersytet Karnstein. Witamy w Hogwarcie. Gryffindor. Nie, ja nie, nie, ja nie byłam Gryffindor, czekajcie. Ja zawsze wolałam coś innego. W sensie nie, jakiś Gryffindor, kolor czerwony tak do mnie nie przemawia. Dobra, nieważne. Używając udogodnienia, które teraz nazywasz w duchu przerażającym sekretnym tunelem zagłady dla klasy rządzącej, przeczytałam rodzącej, ale to nieważne, docieracie o zachodzie słońca na Uniwersytet Karnstein. <coughs> Więcej przymiotników opisujących to miejsce się nie dało. Będąc już w środku i spacerując korytarzem, zdajesz sobie sprawę, że nie masz pojęcia, dokąd idziesz. Nie pierwszy raz. Vicky, nie wiem, gdzie jest gabinet profesora Millera. O, żaden problem, ja wiem, ale to chyba nie będzie konieczne. Co? Dlaczego? W odpowiedzi Vicky wskazuje palcem w głąb korytarza. Profesor Miller maszeruje w waszym kierunku. O. O, dzień dobry, profesorze Miller. Witaj, Sydney i panno Covington. Dobrze panie widzieć. Covington?
Brzmi bardzo źle w dzisiejszych czasach, bo marcowi. Jeszcze brakuje jednej literki na końcu, nie? I takiej pauzy i cyfry. Cyfry w roku, kiedy ten wirus, że tak powiem, powstał, został wypuszczony na świat, a kiedy zrobiono z niego aferę, to wszyscy już dobrze wiemy. W marcu, oczywiście, no bo w marcu dwa tysiące dziewiętnastego strajki, w marcu dwa tysiące dwudziestego mm, wiadomo co, w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego ja już się boję myśleć. Naprawdę. Znaczy mam pewną teorię, nie? Bo co roku jest coraz gorzej, więc to będzie już takie konkretne jebudubu. No, oby, oby tak nie było. Jaka panna? O, to panieńskie nazwisko mojej matki. Zmieniła je po ślubie na Iwanów, ale moje wciąż pozostało Covington. O, tego się nie spodziewałam. Wszyscy nazywają ciebie i Karla Iwanowami. Tak jest prościej. Z biegiem lat staliśmy się jak rodzina, ale nie znałam za dobrze Karla i jego ojca, kiedy nasi rodzice się pozbiera- pobierali. Tak czy siak, przepraszam za zamieszanie. Mów dalej, Sydney. Widzi pan, profesorze Miller... Sydney wreszcie odbyła rytuał przyjęcia, ale martwi się, że coś się nie udało. Mógłby ją pan upewnić? A gdzie podziały się, mów dalej, Sydney? <laughs> Aby cieszę, że cię wyręczyła, bo byś się jąkała do końca odcinka. O, no cóż, ryby będą pływać, ptaki latać, a Vicky Covington gadać. Bywa i tak. Obawiam się, że Sydney ma rację, pani Kon- panno Covington. Co? Rytuał nie zadziałał? Właśnie wróciłem z biura przyjęć. Żaden student nie zapisał się w przeciągu ostatnich czterdziestu ośmiu godzin. Zaczęli już układać listy grup. A więc spóźniłam się? Nie, zostało wam jeszcze trochę czasu. Ale skąd ja teraz wezmę nowy amulet? Oliwia była naszą ostatnią deską ratunku. Czy coś jest nie tak z amuletem Iwanowów? Eee, zniszczył się. Rozumiem, a więc jego czar już nie obowiązuje. Chyba tak, chyba na pewno tak. Nawet nie wiem, gdzie on teraz jest. Więc bez problemu powinno się udać z moim. Co? Źle, że będziesz miała lepszego patrona niż Oliwia? Profesor Miller, Miller zsuwa pierścień z dłoni. Widzisz, że w jego oczku też jest błyszczący rubin. Uuu. Profesorze, jest pan tego pewien? A co z polityką? Jestem świadomy jej istnienia, pani Ko- panno Covington. Odwraca się do ciebie i uśmiecha. Z przyjemnością zostanę twoim patronem, Sydney. Wiesz już wystarczająco dużo, by zrozumieć, jak ogromne ryzyko podejmuje ten zupełnie obcy ci człowiek. Brak ci słów. Wciska ci pierścień w dłoń. A, i jeszcze to. Oto szpilka. Szpilka nie zadziała. Z jednej z kieszonek portfela wyciąga długą, srebrną szpilkę i podaje ci ją.
Czy ludzie tutaj po prostu chodzą sobie ze szpilkami przygotowani do składania przymierza krwi w każdej chwili? Te wyższe klasy są naprawdę dziwne. Mhm. Dasz radę? Tak. Nie zamierzam wyjść przed nimi na idiotkę. Przecież każdy głupi umie ukuć się szpilką. Specjalnie nie, ale y, przez przypadek potrafią. Dawniej mi się to często zdarzało, jak szyłam ubranka dla lalek. Jak byłam takim małym dzieckiem, miałam dziesięć lat. Uwielbiałam szyć, uwierzcie mi. Przyciskasz czubek szpilki do opuszka najmniejszego palca. Okej, skup się, skup się. No dalej. Jest o wiele łatwiej, jeśli robi się to szybko, z większej odległości. Odbiera ci szpilkę i dynamicznie kłuje cię w czubek środkowego palca. Pojawia się kropelka krwi. O tak. Chwila, znajdę jakąś czystą. Trzeba uważać na zakażenie krwi. Wyciąga kolejną szpilkę z portfela. Ludzie chodzą tu z wieloma szpilkami, żeby uniknąć jakiegoś zakażenia podczas swoich przymierzy krwi. Spoko. No tak, trzeba będzie przywyknąć do tego miejsca. Bierzesz szpilkę i robisz dokładnie tak, jak poradził. Ku twojemu zdziwieniu to prawie wcale nie boli, ale... Hurra, krew! Się cieszy. To moje motto. Ignorując wampira, pozwalasz, by maleńka kropla spadła na rubin w pierścieniu profesora. Powtarzaj za mną. Nie, znowu... Znam procedurę. Formalnie, dobra. No. Nagle świat zamarł. Wszystkie dźwięki ucichły. Rubin zaczyna błyszczeć, a przez ciebie przechodzi fala euforii. Chwiejesz się, czujesz zawroty głowy i ze zdumieniem zauważasz, jak z każdego centymetra twojej skóry unosi się złoty pył, który następnie rozpływa się w powietrzu. O rany. Teraz już wiem, co to znaczy poczuć się inaczej. Czemu nie powiedziałaś mi o złotym pyle? Jakim znowu złotym pyle? Ja nic takiego nie widziałam. Każdy inaczej postrzega i odczuwa magię Sydney. To, co poczułaś pod, podczas przyjęcia y, zaproszenia, różni się od tego, co poczuli inni. Dobrze wiedzieć. O, to super. Nie powiedziałabym, że super. Oddajesz profesorowi jego pierścień. Wsuwa go z powrotem na palec. Dziękuję panu za to. Naprawdę. O, nie ma za co. To był dla mnie zarówno obowiązek, jak i przyjemność. Niedługo otrzymasz list zawierający szczegóły dotyczące dni wstępnych, plan zajęć, niezbędnych materiałów i tym podobnych. Zobaczymy się wkrótce, Sydney. I panno Covington. Dziękuję, profesorze, za wszystko. A czkawka. Wasza dwójka radośnie wraca do domu. Wiki wręcz bombarduje cię opowieściami o Karnstein, z których rozumiesz jakąś połowę. Dobrze, że nam ich nie przytoczyli, bo nie zrozumiałabym ani jednej. Dotyczą, dotyczą one głównie ludzi, którzy są ci obcy, przedmiotów, o których nigdy nie słyszałaś, lub magii, która wydaje się nie mieć żadnego sensu. Bo nie ma.
I tak jesteś zachwycona, wkrótce będziesz miała swoje historie. Kiedy wracacie do domu nad jeziorem, zauważacie samochód Karla zapa- zaparkowany od frontu. Wbiegacie do środka, by podzielić się z nim wielką wiadomością. Karl, Karl, zostałam przyjęta, idę na studia, naprawdę idę. Chwila. A ty kim jesteś? Jakaś obca kobieta siedzi w salonie. I babę kojarzę z drugiego, y, drugiej części, ale nie jestem pewna. Kiedy już ma się odezwać, do środka wchodzi Karl. O, wróciłyście. Sydney, poznaj Meryl. Meryl to jest Sydney. O, cześć. To skąd się znacie? Jestem jego dziewczyną. Karl ma dziewczynę? To naprawdę wampiry żyją według bigami? Nic o tym nie wiedziałam. To jest straszne. O, myślałam, że Karl jest sam, a przynajmniej zachowywał się, jakby był. Też tak myślałam. Dzięki tej aplikacji już nigdy nie spojrzę na żadnego faceta w ten sam sposób. Serio. Żaden. Wszyscy już będą dla mnie zajęci, nieważne jak się zachowują. Mam pecha. Ale w sumie to sama nie zerwałam do końca z Jake'iem, więc nie jestem tu żadnym przykładem moralności. Ja już to mówię, nie wiem od którego drugiego odcinka, że Jake idzie out. Totalnie out. Nawet nie zauważasz, kiedy Vicky pojawia się za twoimi plecami. Od razu poprawia Meryl. Chciałaś powiedzieć byłą dziewczyną. Ups, no. O, to koniec odcinka. Dobrze, że zakończył się tak pozytywnie. Naprawdę. Po całym odcinku płaczu z zażenowania wreszcie popłakałam się z, y, i uśmiechnęłam ze śmiechu. Więc jakby dobre zakończenie odcinka. Mnie się to tylko ostatnia minuta podoba. Ostatnie zakończenie. Chyba było. To, <laughs> to wygrało wszystko. Dobra, dajcie koniecznie znać, jak wam się podobało. Yy, ode mnie to tyle. Zapraszam was za tydzień w środę o godzinie trzynastej na kolejny odcinek. Będzie już chyba szesnasty, potem siedemnasty i koniec, albo coś takiego. Czekajcie, zaraz zerknę na mój podgląd. Tak, to jest piętnasty, to za tydzień szesnasty, siedemnasty i end. Kontynuacja tej serii nastąpi dopiero po nowym roku, w sensie Bal Wampirów dwa będzie dopiero po nowym roku. No, to tak jakby tyle w geście wyjaśnienia. Uff, jeszcze raz wielkie dzięki. Do następnego, pa pa!